Siemanko, Arek z tej strony. Dzisiaj na spacerku w lesie, śliczna, cudowna pogoda. Spacerek z moją mamą, z którą porozmawiamy o tym, hmm, czy w dzisiejszych czasach można zarabiać, jak zarabiać, czy warto w życiu coś zmieniać, czy nie warto w życiu czegoś zmieniać. Z góry mówię, że to sceptyk, ale to mama opowie sobie sama, cofając się wstecz, jak to wyglądało na samym początku, szczerze.
No jak szczerze, to szczerze. Dzień dobry, nazywam się Róża, mam na imię Róża. Z, powiem Wam, że gdyby to o mnie chodziło, to właściwie z programu byśmy nie skorzystali. Całe szczęście, że mój małżonek widział potencjał zarówno w programie, jak i w biznesie. Natomiast powiem Wam, jak zobaczyłam, jakie zmiany zaszły w zdrowiu, w zachowaniu, w energii mojego męża, no to po krótkim czasie przyłączyłam się do programu, bo po prostu nie chciałam zostać w tyle.
Ale jak syn mówił, to nie.
No niestety, ja Wam powiem, to tak nie do końca było, nie wierzyłam. To wprost było jakieś niewyobrażalne, że no człowiek może się dobrze czuć, mieć prawie sześćdziesiąt lat i, i nie trzeba stosować żadnych tabletek, żadnych lekarstw i nic nie boli. Także powiem, że na przestrzeni tych trzech lat gdzieś tam w czasie cofnął się czas przynajmniej o dziesięć piętnaście lat.
No dobra, a teraz mi powiedz tak, yy, bo na pewno yy, ludzie będą zaciekawieni, bo tutaj już powiedzieliśmy, że będziemy rozmawiać o biznesie, albo nie powiedzieliśmy, ale właśnie o to chodzi, o zmianę stylu życia może w ten sposób, bo to może biznes, sam biznes to tam srał pies, ale właśnie zmiana stylu życia, bo przynajmniej ja to, ja to w ten sposób postrzegam. Czym się, mamusiu, zajmowałaś wcześniej?
Ano, wcześniej to ja byłam etatowcem, <laughs> a szczerze Wam powiem, to taki niewolniczy system pracy. Zarabia się na, na wikt i opierunek, ale wydawało mi się, że jak pracuję na miskę ryżu, tak, że jak pracuję w budżetówce, to już to, co najlepsze mogło mnie spotkać.
Miskę ryżu. Dobra, jak już powiedziałaś, że budżetówka, to powiedz jaka?
No, pracowałam w szkole.
Nauczycielka.
Nauczycielka.
A ja uczęszczałem do tej samej szkoły.
Oj, no i nieciekawie to było i dla mnie, i dla niego, <laughs> także
Mm. Ja tam miło wspominam, przynajmniej często w dyrekcji byłem. <laughs> Dobra, okej, pracowałaś na, na etacie, tata w tym czasie.
prowadził działalność gospodarczą, prowadził firmę budowlaną. Robiliśmy budowlankę od rana do wieczora, mąż robił, a później przyjeżdżał do domu, siadało się do kosztorysu, do wycen. No i pracę nieraz skończyło się o dwudziestej czwartej, a rano trzeba było wstawać. I powiem Wam tak, że jak pracował od rana do wieczora, no to pieniążki były.
Natomiast jak chcieliśmy mieć wolne, no to było wolne, ale nie było pieniędzy. Przychodził sezon zimowy, no to też tych pieniążków nie było, tak? Wystarczało na wypłaty dla pracowników, czasem nie zawsze. Trzeba było sięgać do odłożonych pieniążków i potem już odłożonych nie było. Czasem trzeba było nawet brać kredyt po to, żeby, żeby zapłacić.
Ale to powiem uczciwie, że teraz, znaczy teraz ogólnie przedsiębiorcy, no to tak w sumie mają. Jedni mają martwe sezony w zimie, drudzy w lato. No teraz już abstrahując od kowida, tak? No bo teraz martwe sezony to jest istny kosmos. E, powiedz mi, jak zacząłem właśnie opowiadać i pokazywać, że istnieją inne możliwości zarabiania kasy, bo wcześniej też o nich nie wiedziałem. Też prowadziłem budowlankę. E, jak do tego podchodziłaś?
Znaczy powiem tak, no wiesz, bo też opowiadałam, że przestrzegałam cię, szukałam drugiego dna, e, <laughs> przestrzegałam cię, żebyś, żebyś w coś nie wszedł, żebyś nie wtopił, e, żeby to się dla ciebie nie skończyło źle, no bo jak usłyszałam o możliwościach e, zarabiania pieniędzy i zrobienia, zarobienia sobie, wypracowania sobie emerytury, no to było to dla mnie trochę nieosiągalne, niewiarygodne. No nikt w szkole o tych formach zarabiania pieniędzy nie mówił. No więc też nie wiedziałam.
A że syn uparty,
Drążył, drążył.
no to teraz powiedz mi, jak się zmieniło wasze życie na przestrzeni trzech lat?
Hmm. Na przestrzeni trzech lat nasze życie o sto osiemdziesiąt stopni się obróciło. Zmiana zaszła niesamowita. E, oprócz rozwoju mentalnego e, mamy też więcej czasu dla siebie, więcej wyjeżdżamy, więcej czasu razem spędzamy, więcej czasu z rodziną. No i oczywiście finanse są zdecydowanie lepsze, mniejszym kosztem, mniej ryzykownie, bo wystarczyło, że nam klient nie wypłacił pieniędzy, więc człowiek był pod wodą, a nie na wodzie. Natomiast tu nie ma tych problemów, nie ma żadnych księgowości, nie ma P I P-u, nie ma tych wszystkich służb.
Pracowników.
Tak jest. I pracowników, bo
<laughs> Ale tu właśnie, bo tutaj chyba żeśmy nie powiedzieli, co to znaczy tu. Tu, czyli multi-level marketing,
ten niesławny multilevel marketing,
przed którym mama mnie ostrzegała.
przed którym ja ostrzegałam, bo powiem Wam, że ja też miałam takie złe doświadczenie, <clears throat> nigdy nie pracowałam w M L M-ie, ale miałam złe doświadczenia z lat dziewięćdziesiątych.
Mhm.
Kiedy no była to właściwie nie multilevel marketing, a była to sprzedaż bezpośrednia i wolna amerykanka, tak.
Wolna Amerykanka tak naprawdę. E, dobra, jak już mówisz, e, powiedzieliśmy wcześniej, że jako przeciwnik marketingu sieciowego e, próbowałaś mnie przestrzec przed tą przerażającą sektą, przed tą piramidą finansową, przed ludźmi, którzy mnie zabiją, okradną, wywiozą, sprzedają.
Tak. Mhm. Tak. Tracisz wszystko?
Czy mi się wydaje, czy ty teraz szkolisz z tego tematu?
No właśnie szkole, bo wiecie co, zauważyłam ogromne możliwości. To są takie możliwości, zwłaszcza dla osób właśnie pięćdziesiąt, dla ludzi, tak?
Ludzie.
Ludzi, ludzi, nie osób. Dla ludzi pięćdziesiąt plus. Popatrzcie, jak przychodzą wam wasze prognozy z zusu, jaką będziecie mieli emeryturę. Ja ją dostawałam, tam chyba było tysiąc dwieście złotych, o ile, o ile bym ją dostała w ogóle. Natomiast wyobraźcie sobie, co z tym tysiąc dwieście złotych można zrobić.
No dobra, mama, bo, bo czekaj, bo to, to dobra, tysiąc dwieście złotych ZUS e, w porządku, wszystko ok, możemy odbiegać tak daleko w przyszłość, ale tu chciałem zwrócić uwagę na coś innego i poruszyć temat właśnie mm, zmiany. Chodzi mi o to, że w każdym wieku jest to możliwe. Jeśli się chce coś w życiu zmienić, to po prostu się to zmienia, mimo że czasami coś wydaje się przerażające, mimo że czasami coś aż odstrasza, ale warto się tematowi po prostu przyjrzeć, zobaczyć, samemu ocenić, sprawdzić. Dlaczego mówię a propos zmiany? Ze względu na to, że jak popatrzymy właśnie na sytuację, tego teraz co dzieje się w naszym kraju, no to powiem Ci uczciwie, za niedługo wprowadzą paszporty. Jeśli się pstrykniesz, to pójdziesz do pracy.
Tak.
Jeśli tego nie zrobisz, nie pójdziesz do pracy.
Tak.
No i teraz pytanie, wiesz, e, ty ten krok tak naprawdę podjęłaś trzy, trzy lata temu, tak? W, za, w, za, w zaokrągleniu, żeby tam się nie czepać szczegółów.
Tak, trzy lata temu. Mhm.
E, trzy lata temu się odważyłaś zrobić pierwszy krok, zmienić swoje życie, no i wypadkową teraz mama ze mną nagrywa na internecie.
Tak jest. To jest, to jest ta zmiana mentalności, to jest ta zmiana, to jest ten rozwój, ale to, powiem Wam, to też zaczynają odżywać nasze marzenia, nasze cele, mimo że człowiek ma te sześćdziesiąt lat.
Ale przecież w wieku sześćdziesięciu lat to się myśli o umieraniu, a nie o jakichś celach, ty, albo o marzeniach, no przestań, kurde.
No nie, no co ty, no przecież teraz jest właśnie ten czas, żeby móc spełniać i realizować swoje marzenia, które na przestrzeni lat gdzieś tam były pozamiatane pod dywan, bo nie zawsze finanse pozwalały na to, żeby je realizować.
<laughs> Nie zawsze to delikatnie rzecz ujmując, okej? Tutaj trzeba konkretnie mówić po prostu po imieniu. Eee, mama, powiedz mi, Co byś przekazała właśnie wszystkim niedowiarkom albo wszystkim ludziom, którzy są na krawędzi, na krawędzi tej zmiany i się boją?
Zróbcie ten pierwszy krok. Tylko ten jeden, jedyny, a wszystkie następne już pójdą bez problemu.
No i tak na podsumowanie powiedz mi, jak, czym dla Ciebie jest M L M? Jak Ty to widzisz? Co Ci dał, zaoferował, wiesz, o co mi chodzi?
M L M, M L M to jest wolność. I wolność w każdej dziedzinie. Wolność finansową, czasową. To jest możliwość realizacji swoich marzeń. To jest możliwość spędzania dużo czasu z rodziną, z wnukami. M L M to jest również samorozwój. To nie jest, że człowiek gdzieś tam stanie na swoim poziomie, bo powiem Wam, że nawet jak człowiek w szkole uczy, to gdzieś tam staje na tym pewnym poziomie i, no i się nie rozwija. Gdzieś tam tak kiśnie na tym, na tym jednym.
No zakopujesz się, no.
Natomiast tu, tu jest ciągły rozwój, tu jest e, czytanie książek, tu jest e, spełnianie siebie, realizacja,
Szkolenia.
szkolenia. Tak jest.
No i to wszystko tak naprawdę, no w zasadzie fajnie, fajnie podsumowałaś, także tutaj nie za bardzo mam co mówić. Ja odbieram M L M jako wybór po prostu stylu życia. To jest pewien styl życia, e, oparty na tym, aby właśnie się rozwijać, aby się spełniać, aby spełniać swoje marzenia, a przede wszystkim potem pomagać innym spełniać ich marzenia.
Właśnie.
I to jest chyba naj-, najważniejsze, po prostu kluczowe.
Spełniać marzenia innych.
Także jeśli mama niedowiarek namawia Was teraz do uczestnictwa w sekcie, a propos Wataha Projekt, a propos M L M, a propos zarabiania pieniędzy w bezpieczny sposób i stabilny, no to chyba lepszej rekomendacji być nie może.
Ja tylko mówię, sprawdźcie. Sprawdźcie, czy to jest prawda. Nic nie tracicie, nic nie trzeba inwestować, a same korzyści i zyski.
Także pozdrawiamy serdecznie.
Cześć!
Trzymajcie się. Na razie. No i jeśli chcecie się skontaktować a propos zarabiania pieniędzy, na adres mailowy, który podam, czy to w opisie, czy, czy w komentarzu, wkleimy, w jaki sposób można się z nami skontaktować i dowiedzieć więcej na ten właśnie temat. Pozdrawiamy serdecznie, na razie.
Hej, pa!